Droga istoto światła, anioły przynoszą ci niezwykłe objawienie. Ktoś młodszy jest całkowicie oczarowany tobą, w sposób tak intensywny, że zmienia to jego życie w sposób, którego nigdy by się nie spodziewał. Miłość, którą do ciebie żywi, jest tak silna, że wkrótce dostrzegasz, że to uczucie wykracza daleko poza to, czego oczekiwałeś. Przygotuj się na przemianę, która głęboko dotknie twojej duszy. Anioły zapewniają, że coś naprawdę wyjątkowego nadchodzi. Nadchodzi czas, byś doświadczył tej miłości, która już się kształtuje. To, co nadchodzi, będzie czymś zaskakującym, głęboką miłością, która odnowi twoje emocje i nada nowy sens twojemu życiu. Ta osoba znalazła w tobie coś niezwykłego, coś rzadkiego, coś, czego nie można porównać do niczego innego. Więź między wami jest czysta i autentyczna, a ona coraz bardziej przyciąga cię, jakby znalazła dokładnie to, czego szukała przez całe życie. Miłość, która rozwija się z czasem, to coś, o czym ta osoba nigdy nie myślała, że będzie w stanie poczuć. Jednak ty, istoto światła, masz zdolność budzenia głębokich uczuć w sercach innych. Anioły przypominają nam, że miłość, która się rodzi między wami, nie jest przypadkowa, ale jest manifestacją przeznaczenia, napisaną przez boskie ręce. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz być gotowy na to, by doświadczyć tej wspaniałej przygody, która nadchodzi. To, co się między wami tworzy, będzie czymś transformującym, zmieniającym sposób, w jaki postrzegasz miłość, a nawet życie. Razem stworzycie coś potężnego i pełnego światła, coś, czego nie da się opisać słowami. Jeśli jesteś gotowy, by przeżyć tę transformację miłości, napisz w komentarzach: otwieram moje serce. Ta osoba czuje, że ty jesteś kluczem do nowego początku w jej życiu i oddaje się temu, co przeznaczenie przygotowało dla was obu. Z czasem znajdzie odwagę, by całkowicie się przed tobą otworzyć. Choć początkowo może pojawić się pewne wahanie, anioły zapewniają, że przyciąganie między wami będzie nieodparte. Wszechświat już ustawia wszystkie elementy, aby właściwy moment nadszedł. W miarę jak ta więź się rozwija, odkryjesz, że zmienia ona nie tylko to, jak czujesz miłość, ale także to, jak widzisz życie. Anioły zapewniają nas, że miłość, która między wami powstaje, jest darem boskim, który przekształci twoje serce i wydobędzie na światło siły, których wcześniej nie znałeś. Miłość, która nadchodzi, nie jest tylko uczuciem, ale doświadczeniem, które całkowicie odmieni twoje postrzeganie życia. Ta miłość będzie siłą pozytywną, która przekształci każdą dziedzinę twojego życia w sposób głęboki. Wszechświat przygotowuje coś niezwykłego, a ty zobaczysz, że więź między wami przyniesie więcej światła, więcej wiary i siły. Anioły pokazują, że czas na tę jedność będzie idealny. Nie ma potrzeby się spieszyć, ponieważ rytm tej relacji będzie kierowany przez boską mądrość. Ty i ta osoba będziecie musieli pozwolić, by to doświadczenie rozwijało się w sposób naturalny, bez pośpiechu. Jeśli czujesz, że jesteś gotów przyjąć miłość, która nadchodzi do twojego życia, napisz w komentarzach: akceptuję tę transformację. Z czasem zauważysz, że to, co wydawało się skomplikowane wcześniej, stanie się prostsze. Miłość ma tę moc, zmienia trudności w lekcje, a separację w pojednania. Relacja, która się kształtuje, to nie tylko momenty szczęścia, ale także wyzwania, które oboje będziecie musieli pokonać razem. Każda trudność będzie okazją do wzmocnienia miłości. Kiedy ta osoba wreszcie dostrzega głębokość miłości, którą do ciebie żywi, będzie wiedziała, że to ty jesteś osobą, z którą przeznaczone jej jest dzielenie się wyjątkowymi, przemieniającymi momentami. Więź między wami będzie czymś, co wykracza poza granice ludzkiego rozumienia. Będzie to doświadczenie ewolucji, wspólnego wzrostu, w którym oboje nauczycie się radzić sobie z wyzwaniami w sposób mądry i odważny. Ta miłość będzie czymś niezniszczalnym, wystarczająco silnym, by pokonać każdą trudność, która pojawi się na drodze. Małe rzeczy, gesty pełne czułości, nabiorą ogromnego znaczenia, ponieważ prawdziwa istota miłości tkwi w tych momentach. Każde spojrzenie, każde słowo będzie odzwierciedleniem prawdziwej więzi, która rozwija się między wami. To, co anioły chcą, abyś zrozumiał, to to, że przybycie tej osoby do twojego życia nie jest przypadkiem.
Wszystko, co wydarzyło się do tej pory, przygotowało was do tego spotkania. Przeznaczenie działa na twoją korzyść, a kiedy nadejdzie odpowiedni czas, wszystko będzie miało sens. Ta miłość, która się rodzi, nie jest tylko przyciąganiem. Jest to doświadczenie, które będzie miało ogromny wpływ na twoje życie. Przygotuj się, by zobaczyć, jak twoja wiara w miłość zostanie odnowiona, a wraz z nią twoja zdolność do zaufania własnej drodze. Niezależnie od tego, co się wydarzy, miłość, która się rozwija, będzie wystarczająco silna, by pokonać wszelkie przeszkody. Przyniesie nową perspektywę na twoje życie i otworzy drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Wszechświat współpracuje, by dać ci szczęście i miłość, na którą zasługujesz, i wszystko jest ukierunkowane na to, by ten moment się pojawił. Miłość między wami będzie fundamentem, na którym zbudujecie pełne szczęścia i harmonii życie. Będziesz czuć się silniejszy, bardziej pewny siebie i bardziej odważny. Razem z tą osobą będziecie mieć siłę, by pokonać wszelkie trudności i z mądrością i cierpliwością stawić czoła życiowym wyzwaniom. Ta miłość nie ma granic. Jest prawdziwa, głęboka i szczera. Będzie w stanie przynieść spokój Twojemu sercu, jasność Twojemu umysłowi i siłę Twojemu duchowi. Dzięki niej odkryjesz, że życie może być prostsze, piękniejsze i pełniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli wierzysz, że ta miłość jest błogosławieństwem w Twoim życiu, napisz w komentarzach: odbieram tę wiadomość od aniołów. Teraz nadszedł czas, by otworzyć się na to, co nadchodzi. Zaufaj boskiemu procesowi i wiedz, że wszystko, czego potrzebujesz, by być szczęśliwym, jest już na Twojej drodze. Miłość, która się rozwija między Tobą a tą osobą, będzie czymś potężnym i transformującym, przynosząc błogosławieństwa, które rozświetlą Twoje życie. Jeśli jesteś gotów przyjąć wszystko, co Wszechświat przygotował dla Ciebie, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać tę wiadomość pełną pokoju, miłości i światła.